Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z sprawdzania oczywiście polskich modów. Witam was w kolejnym odcinku, dwa tygodnie przerwy od tej serii było, tak jak zapowiadałem, i parę modzików wychodziło, nie za dużo, ale trochę tych modów wyszło i dzisiaj pięć modów mam wam, mam wam do pokazania. Jest to trzydziestka, <laughs> kolejna trzydziestka, najnowsza jaka w ogóle teraz wyszła na Portal. Jest to oczywiście Ursus C trzysta trzydzieści przez C, M, S R M i tak dalej. Yy, także pierwsze co, no to tutaj przetestujmy sobie trzydziestkę. Yy, zobaczmy sobie, czy tutaj błędami ona walić nie będzie. No coś tutaj niestety wywaliła, yy, ale yy, zwróćmy uwagę na to, jak tutaj, jak szczegółowo tutaj ta trzydziestka jest wykonana yy, i bardzo dużo opcji również posiada, więc zobaczmy, konfiguracja silnika, czyli tutaj mamy tylko M K albo nie M K, yy, to jest jeden, a, jeden koń różnicy, okej, nie ma problemu. Yy, tak, obciążniki kół, oczywiście możemy sobie obciążniki dać, yy, mamy klatkę starą, nową, yy, z tego co widzę, mamy przednie obciążniki, yy, błotniki, z tego co też yy, chlapacze. Yy, Z tego co widzę naklejki też możemy czarne albo srebrne, trójkąta możemy sobie tutaj zawalić, yy, do trzydziestki oczywiście, żeby nie było. Yy, Mamy też kabinę, mamy też, aha, jedną kabinę mamy, okej. No zawsze tam coś, mamy jedną kabinę, zbytnio no mi się ona nie podoba, zbytnio nie pasuje moim zdaniem do tej trzydziestki, ale mniejsza. Yy, Mamy też tutaj widzę, aha, kabina. A dobra, to tutaj się zmienia, okej. No i tutaj jeszcze mamy jakieś dodatkowe oświetlenie, ale to wywalamy i bez kabiny tak. No i tutaj jeszcze mamy kolorki, zobaczmy, czy zmieniając kolorki coś tutaj się pozmienia. Tak, kolorki też działają, więc plus tutaj oczywiście dla autora tej modyfikacji. Dobra, dajmy sobie ten oryginalny kolorek. Tutaj mamy jeszcze, no mamy też dachu, drzwi tutaj do zmienienia, więc to wszystko tutaj sobie na pewno działa, więc kupujemy i przejedźmy się, zobaczmy, jakie dźwięki ta trzydziestka sobie ma i jak tutaj ona oczywiście będzie funkcjonowała. No błędami niestety trochę widzę wali, tym błędami nawet i bardzo, ale powiem wam, wykonanie tej trzydziestki jest naprawdę ładne, jest szczegółowe. Powiem wam, no zobaczcie, tutaj naprawdę fajnie ona wygląda, nie? Jestem ciekaw, jak ona wygląda podniszczona, nie? Więc wsiądźmy sobie tutaj do niej i zobaczmy, odpalmy sobie, tylko sobie kamerę ustawimy. Odpalmy sobie, uwaga, jakie dźwięki tutaj ma. O kurde, zajebiste wam powiem. Ej, no podoba mi się, jeszcze raz, czekajcie, posłuchajmy. O, jeszcze tu się oczywiście paski kręcą, dobra, posłuchajmy tego jeszcze raz.
Pięknie, naprawdę bardzo ładne dźwięki ma ta trzydziestka, wam powiem. W środeczku co? No oczywiście jakieś widzę pedały się ruszają, mamy oczywiście biegi, sześć biegów. Yy, także ciekawie, ale bardzo fajne dźwięki, bardzo ciekawe dźwięki ma, nie? Naprawdę takie przyjemne, wam bym powiedział. No kurde, wykonanie tej trzydziestki naprawdę mega mi się podoba i ja wam bardzo serdecznie polecam tą trzydziestkę, bo to jest chyba najlepsza do tej pory trzydziestka, jaka wyszła yy, tutaj do tej gry, więc serdecznie polecam. No i mam tutaj trzy maszynki do przetestowania oraz <laughs> Fiata sto dwadzieścia sześć P i to zostawię na koniec. Yy, więc może tak, tutaj mamy jakąś yy, siewkę z tego co widzę, znalazłem właśnie yy, i chciałem ją zobaczyć. Tak, tutaj mamy szerokość roboczą, możemy sobie ustawić, możemy czternaście metrów, możemy też tutaj widzę yy, kolorki, w ogóle wali błędami, błędami chyba nie wali, także plus yy, tutaj mamy. Możemy oczywiście kolor sobie pozmieniać, yy, tutaj mamy jeszcze taki kolorek, co możemy, aha, tego możemy sobie zmienić, dobra. Yy, kupmy sobie, zobaczmy, czy są animacje, czy w ogóle to działa. Yy, no powiem wam, kurde, że ta trzydziestka, no aż nabrałem ochoty na zrobienie w końcu jakiejś polskiej serii, ale niestety jeszcze, no jeszcze chwila, jeszcze żadnej yy, serii na razie nie planuję. W lutym raczej się nic już tego typu nie pojawi, ale w tym tygodniu ogólnie pojawi się nowa seria. Yy, prawdopodobnie w środę, także serdecznie zapraszam na kanał, bo w środę nowa seria z farminga się pojawi. Nie będzie to polska seria, ale myślę, że dość ciekawa, bo będzie to taki trochę nowy kontencik, może tak to powiem. Dobra, kupmy sobie te pole yy, tutaj, bo chcę przetestować oczywiście, czy są animacje. To możemy oczywiście zdjąć. Yy, Napełnijmy sobie tu oczywiście tutaj nawóz, yy, oczywiście i teraz yy, włączamy. Animacje z tego co widzę są, trzydziestka też sobie daje radę. Yy, do z wałkiem chyba nie ma problemu, tak mi się przynajmniej wydaje, nie wiem czy przy ruszaniu nie miała problemu. Czekajcie, czy ona ma problem z wałkiem przy ruszaniu? Nie, nie ma problemu. Także zajebiście, bardzo nawet fajnie pasuje do tej trzydziestki ta siewka. Także polecam, tutaj fajny zestawik, powiem wam, już mamy szczepiony. Także oczywiście wszystkie mody są w opisie, przypominam. No i co wam tutaj jeszcze powiem. Fajna siewka, także serdecznie zapraszam do pobierania. No i kolejną modyfikacją jest to przyczepa Autosan. Kurde, czekałem aż te przyczepy w końcu wyjdą, bo to są moje ulubione polskie przyczepy. Yy, jak to zresztą zauważyliście na pewno na seriach polskich, jakie zawsze robię, to zawsze jest ta Autosan. Yy, no i tak, mamy oczywiście pojemność trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt, możemy też zwiększyć yy, tutaj, wiadomo, burty dodać, mamy pięć ton. Yy, mamy również tutaj, o, jeszcze mamy takie burty fajne. Ej, zajebiście, nie mamy tylko drewnianych. O! Tu widzę, że tutaj ulepszona ta przyczepa jest i to wciul. I nawet widzę, że na kostki chyba jest. O! Ej, zajebiście, no mi się mega podoba. Weźmy sobie tutaj standardową konfigurację. Mamy oczywiście zmiany kół. Możemy sobie koła dać przykładowo. Aha, bo to są takie mniejsze i są takie o.
Yy, tutaj mamy tak, o, widzę, że możemy też taką opcję sobie, o, możemy drewno dać, ej, zajebiste, mega dużo opcji ta przyczepa posiada. Yy, mamy oczywiście trójkąty, odblaski jakieś, jakieś łańcuchy i tak dalej. Yy, napis na ramie, o, proszę bardzo. Yy, I tutaj też jakieś pierdoły, nie? Także naprawdę mega fajnie, mega fajna przyczepa. Yy, mamy również dużo kolorków do wybrania sobie z tego co widzę, możemy sobie powybierać przykładowo. No dobra, dajmy ten oryginalny. Yy, podwozie, kolor podwozia, no mega dużo, nie? Jest mega dużo tutaj opcji. Yy, kupmy sobie to przy... A, jeszcze zobaczmy, czy wali błędami. Yy, z tego co widzę, błędami nie wali, także no bardzo dobrze. Yy, oczywiście. Mamy tam dwie opcje, bo jeszcze jest taka niższa, no i wyższa. Kurde, jak to fajnie wygląda, wam powiem, nie? I ta trzydziestka, ej, dzisiaj dobry odcinek, bo i mega zajebista trzydziestka tutaj i zajebiste maszyny w ogóle, nie? Zobaczcie, jak ta przyczepa fajnie wygląda. Ej, no już z tego idzie sklepić jakąś serię, nie? Zobaczcie. Z tego już idzie zlepić fajną serię. Zobaczmy oczywiście, czy przyczepa ma y, tekstury. Oczywiście tekstury ma, wysypanie też jakieś tam ma. Nie wiem, czy to jest podstawowe, czy ono jest podwyższone. Czekajcie, wsypmy sobie coś tutaj jeszcze przykładowo. Nie wiem, dajmy na to rzepak. No, jak widzicie, wszystko fajnie się usypuje. Ej, ta trzydziestka widzę, że też ma problem, nie? Fajnie jest zrobione to, że ona rzeczywiście czuje tą przyczepę też. Mega. Ale no kurde, fajne, fajne modziki, powiem wam, także no jeżeli chodzi o przyczepę, też wam serdecznie polecam. Yy, no i trzeciej, trzecia maszyna na dzisiaj jest to yy, kultywator trzymetrowy, yy, który no trzydziestka nie pociągnie tego kultywatora, ale no spróbujemy, zobaczymy. Tutaj z tego co widzę tylko mamy kolorki do zmiany, nic więcej. Niestety błędami nie wali, także zobaczmy, dajmy szansę temu kultywatorowi i zobaczmy, jak on tutaj się będzie prezentować. No na pewno co, to ja wam powiem, że no do trzydziestki on jest przyduży, zresztą tam on wymaga sześćdziesiąt osiem koni, więc no <laughs> to jest ponad dwa razy więcej niż trzydziestka ma. No jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi, żeby podnieść, to to daje radę, nie? Ale no tym popracować to chyba będzie ciężko. No zresztą pojedźmy na pole, zobaczmy, o, no to jest za ciężkie, to jest za, za ciężkie, to jeszcze trzydziestka nie da rady. Także no ten kultywator nie jest do trzydziestki, ale ogólnie do takiej sześćdziesiątki już by była git, co nie? Był git. Yy, dobra, zobaczmy, opuśćmy sobie i zobaczmy, czy są animacje. Ej, zajebiste animacje ma ten kultywator, mega mi się podoba. Teoretycznie tutaj trzydziestka daje sobie, jak widzimy, radę, albo nie daje, znaczy to teraz przedbiegi jest, bo mam automatyczną i zmuliło ją przez to, że są biegi. No ale co tu dużo mówić, kultywator działa, e, także mm, też go polecam, tylko że do sześćdziesiątki, a nie do trzydziestki, bo jak widzicie go trochę, no trzydziestka nam troszeczkę podnosi niestety, e, no bo to nie jest kultywator dla niej. Ale Co ja wam jeszcze teraz powiem? Został nam ostatni modzik. Modzik dzisiejszego odcinka, chyba najciekawszy, tak mi się coś wydaje, bo jest to oczywiście Fiat sto dwadzieścia pięć sześć, sto dwa, tak, sto dwadzieścia sześć P. Yy, oczywiście maluszek, polski maluszek. Yy, tutaj mamy oczywiście, jak widzicie, dużo konfiguracji mm, ciekawych, możemy go tutaj usprawnić. Yy, wali błędami niestety wciul, także nie polecam, żebyście go pobierali, ale no dajmy mu szansę, zobaczmy tutaj sobie, jak on się będzie prezentował. Wsiądźmy sobie do... Zobaczcie, jaki on jest mały, nie? Rzeczy, no, czy no nie jest ogólnie małym samochodem. Nasza postać, <laughs> jak widzicie, głowa aż wystaje, tak, taki jest mały to samochodzik. No ale dobra, zobaczmy tutaj, yy, odpalmy, no i <laughs> dobra. Yy, z tego co słyszę, nie ma dźwięków niestety ten maluch, yy, ale jest bardzo zwrotny za to. <laughs> Jedzie osiemdziesiąt na godzinę, także powiem wam tak, no przez to, że nie ma dźwięków i wali tak błędami, to powiem wam, że no nie polecam wam, żebyście go pobierali. O, słychać tylko to, to jak wiecie, on jedzie po tej szosie, nie? To tak jak rowerem się jedzie. Ale niestety nie ma żadnych dźwięków w środku, też nic się widzę nie rusza. Yy, także no ogólnie słabo dopracowany mod, ale jakiś tam maluszek wiadomo jest. Jest to jedyny maluszek i, i chcieć nie chcąc, to jakby ktoś nie był czepliwy, no to mógł, można by na tym pograć, ale niestety no tak, no i wali błędami w ogóle, <laughs> także no jak ktoś chce malucha, to może sobie ściągać, ale no szczerze mówiąc chyba zbytnio nie polecam. Ehm, także co, na dzisiaj było to by wszystko, <laughs> fajne modziki tak naprawdę. E, I co, widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku i w środę zapraszam na e, nową serię. Także trzymajcie się, na razie i cześć.